Cześć, nazywam się Marta Iwanek. Jestem nauczycielem jogi od prawie 10 lat. Wierzę, że joga jest podróżą, która potrafi napełnić ciało inteligencją i energią. Chciałabym Cię dziś zaprosić do medytacji, w której spróbujemy razem dotrzeć do emocji, które ukrywasz czasami przed samym sobą. Przygotuj sobie miejsce, w którym będziesz czuła, będziesz czuł się swobodnie. Niech to będzie bezpieczna przestrzeń. Podczas medytacji możesz siedzieć, ale jeżeli jest to dla ciebie trudne, połóż się. Staraj się nie zasypiać. Niech to będzie dla ciebie odkrywcza i uwalniająca podróż. Usiądź lub połóż się wygodnie. Poczuj ciało. Pozwól sobie poczuć je dokładnie, dokładnie takim, jakie jest teraz. Delikatnie przymknij oczy i zaproś do swojego ciała świadomy oddech. Oddychaj spokojnie, ale świadomie. Staraj się wydychać powietrze prawie do końca. Wydychaj powietrze do momentu, kiedy poczujesz nieodpartą potrzebę nabrania go ponownie. Wdychaj powietrze w pełni.
Powtórz taki oddech kilka razy. Twój oddech rozluźnia i koi. Ciało zaczyna być miękkie i tak przyjemnie ciężkie. Przepełnia cię spokój. Pozwalasz sobie na spokój i rozluźnienie w każdym mięśniu, w każdej części ciała. Pozwalasz, by kręgosłup się wydłużył, by twoje ręce stały się przyjemnie bezwładne. Nogi tak błogo oddały ciężar do ziemi. Czujesz to i jest ci tak błogo i tak przyjemnie. Twoje ciało wypełnia teraz taki spokój i taka wewnętrzna cisza, że twoja świadomość sięga głębiej i głębiej do serca. Słyszysz je? Słyszysz, jak bije twoje serce? Czujesz je? Czujesz wibrację serca. Ten dźwięk rezonuje w całym twoim ciele. Wypełnia cię. Pobądź w tym miejscu. Pobądź w swoim sercu i poszukaj emocji, ludzi, zdarzeń, które ci przeszkadzają.
które cię krzywdzą, które sprawiają, że nie możesz wzrastać i nie możesz poczuć się wyjątkowa, wyjątkowy, piękna, piękny, silna, silny. Poszukaj tych emocji, które tworzą swoisty mur w sercu. Mur, który odgradza cię od bycia silną osobą. Poszukaj bólu, przed którym świadomie próbowałaś, próbowałeś się ukryć i uciec przed nim. Poszukaj żalu, który czułaś, czułeś, bo ktoś cię w niego wpędził. Poszukaj wstydu, bo bałeś się pokazać światu swoją wrażliwość. Poszukaj rezygnacji, bezsilności, bo nie czułaś, nie czułeś, że ktoś cię wspiera. Poszukaj i pozwól sobie na te uczucia. One chcą się w tobie wyrazić. One chcą się manifestować, wypłakać, wykrzyczeć, wydostać się z ciebie. Zacznij się z nich uwalniać. Niech to się zadzieje. Z każdym spokojnym wydechem możesz poczuć, że twój ból, twój żal, twoja bezsilność i twój wstyd ulatuje, bo pozwoliłaś, pozwoliłeś je sobie teraz poczuć.
To wszystko, co cię dusi i boli, opuszcza cię, bo dopuściłeś te uczucia i emocje do głosu. One zawsze chciały się manifestować w twoim życiu. Ty zawsze możesz je okazywać. Tak po prostu. Z miłości do samej siebie, do samego siebie. Pozwoliłeś sobie na to wszystko. To wszystko, co ci przeszkadzało, by w twoim sercu mogła rozgościć się prawdziwa i bezgraniczna miłość. Miłość, która jest twoją radością. Miłość, która daje ci siłę i moc kreowania. Miłość, której do tej pory nie pozwalałeś sobie poczuć. Miłość, która cię wzmacnia i pozwala oddychać ci spokojem i czuć całym sobą, że jesteś najcudowniejszą istotą na ziemi. Jesteś silna. Jesteś silny. Jesteś mądra. Jesteś mądry. Jesteś ważna. Jesteś ważny. Jesteś miłością, która jest energią życia. Życia w pełni.
Czujesz już. Czujesz, że możesz i chcesz pozwolić sobie poczuć taką energię. Jesteś tą energią i zawsze nią byłaś, byłeś, bo urodziłaś i urodziłeś się jako dziecko, które jest przepełnione miłością. Czuje się piękne, mądre i ważne. Tylko przez chwilę pozwoliłeś sobie to uczucie odebrać i przysłonić je murem, który budował w tobie twój ból, wstyd, żal. Teraz już wiesz, jak chcesz się czuć, kim możesz być. Masz siłę i moc, by się tak czuć, jak chcesz. Możesz być kim chcesz. Możesz być miłością. Jesteś miłością. Wierzysz w siebie. Jesteś silna. Jesteś silny. I żyjesz w pełni. Oddychaj teraz. Poczuj to wszystko całym sobą. Niech świat i wszechświat to poczuje. Oddychaj spokojnie, bo już jest w tobie ten błogi spokój, to uwolnienie z tego, co ci przeszkadzało, z tego, co skrywałaś, co skrywałeś. Błogi spokój.
Kiedy Twoja świadomość wróci do tego miejsca, które Cię otacza, będziesz czuła, będziesz czuł nadal, że masz moc uzdrawiania siebie, że masz miłość w sobie, która Cię wzmacnia i chroni. Będziesz czuła, będziesz czuł, że możesz sobie pozwalać i na ból, i na żal, na wstyd, na gniew. Możesz je wyrażać, by nie budować w sobie muru, który może przysłonić Ci Twoją siłę i moc kreowania najpiękniejszego życia. Tylko Ty to możesz, nikt więcej. Jesteś silna, jesteś silny, jesteś mądra, jesteś mądry, jesteś ważna, jesteś ważny. Jesteś miłością. Z tym uczuciem wracaj i z tą pewnością w sercu otwórz oczy.